Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej strony Hodowla Kur. W dzisiejszym materiale pokażę Wam 5 koników. Byczki. No, dobra, pierwszy konik nazywa się Petarda. Coś hukło, że się wystraszyłem. O, tak się prezentuje. Tam byczki młode. Tu jałówki. Drugi konik Zuzia. Dziewczynka i tutaj ogierek. Chodzą, żeby głaskać je tutaj. O. Rasowe to są konie mojego wujka. Następne dwa. Tu jest raz, dwa, tu trzeci. I tu jeszcze zostały dwa. Taki czarny oraz drugi czarny. Widzicie sami, krótki będzie odcinek. Myślę, że jakby nagrywał krótkie odcinki, to będę je częściej puszczał. I będziemy kończyć odcinek. I do usłyszenia. Cześć.